Szanowni Państwo, e, witam na kolejnym wywiadzie Cyfrowej Ekonomii. Dzisiaj e, również w kooperacji z Szostek Digital jesteśmy w siedzibie Microsoftu w Warszawie. Jest z nami Michał Jaworski. Michał, czy mógłbyś się przedstawić?
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Pracuję w Microsoftie już niemal trzydzieści lat, więc tutaj myślę, że to koledzy wybrali mnie dokładnie z tego powodu, że tutaj mogę dużo opowiedzieć o historii i mogę spojrzeć również trochę w przyszłość i zastanowić się, jak ona będzie wyglądała. Jestem członkiem zarządu Microsoft Spółka z o o. W korporacyjnej nomenklaturze mam takie stanowisko, które się nazywa National Technology Officer. To jest trudne do przetłumaczenia na polski. Często stosuję taki dyrektor do spraw strategii technologicznej lub coś podobnego.
Michał, bardzo dziękujemy za wprowadzenie. Mamy od razu do Ciebie takie pytanie, bo widzimy, że dziś jesteśmy na konferencji związanej z cyberbezpieczeństwem. Jak Microsoft podchodzi do kwestii cyberbezpieczeństwa w kontekście tego, czego teraz Unia wymaga od, od nas w kontekście zapewnienia pewnych wymogów w zakresie tego wysokiego właśnie bezpieczeństwa?
No tutaj, tutaj myślę, że jest więcej niż jeden aspekt tej, tej naszej dyskusji, bo tutaj gdzieś idziemy w stronę tego, co będzie wymagane, co będzie formalnie wymagane, jak powinniśmy szacować ryzyko, w jaki sposób zarządzać dostępnością, w jaki sposób zarządzać ciągłością biznesową, w jaki sposób zgłaszać i zarządzać incydentami, czyli mamy tę taką, ten taki typowy zestaw działań związanych z cyberbezpieczeństwem, ale musimy pamiętać, że tak naprawdę nie robimy tego dla sportu, tylko robimy to dlatego, że poziom zagrożeń, który w tej chwili panuje na świecie, jest zupełnie inny niż był jeszcze dwa lata temu czy pięć lat temu. Ja muszę tutaj, tutaj z chęcią przytoczę cytat z generała Karola Molendy, który kiedyś powiedział, że w odróżnieniu od innych dowódców rodzajów sił zbrojnych, gdzie zarówno armia lądowa, czy marynarka, czy lotnictwo de facto działa w podobnych warunkach jak pięćdziesiąt lat temu, jak sto lat temu, to morze się nie zmieniło, te pagórki są takie same, wzgórek, na którym stał król Jagiełło pod Grunwaldem, jest dokładnie w tym samym miejscu. W przypadku cyberprzestrzeni wszystko się zmienia co dwa lata. Wszystko się zmienia co dwa lata. Wobec czego musicie Państwo również wziąć pod uwagę to, że od strony zarówno technicznej, jak i organizacji tego, czym jest cyberbezpieczeństwo, ale również przeciwdziałanie, właśnie wspominałem, szacowanie ryzyka, zapewnianie ciągłości, zarządzanie incydentami, staliśmy się w tej chwili łakomym kąskiem do ataku.
I teraz tak, zapomnijmy już absolutnie o tym, że mamy jakichś romantycznych hakerów, którzy dla jakiegoś pokazania swojej małojeckiej wyższości próbują się do nas włamać. Albo mamy do czynienia z przestępczością zorganizowaną i to zorganizowaną w sposób przemysłowy, która po prostu chce od nas dostać haracz, chce od nas dostać okup za to, że zaatakowała nas, albo, co jeszcze wchodzi w grę, mamy do czynienia z aktorami, którzy są sponsorowani przez państwa. Oni nie chcą okupu, oni chcą wiedzieć, co się dzieje w naszych firmach, oni chcą wiedzieć, a potem być może również uszkodzić. Tutaj doświadczenia ukraińskie są ogromne w tej materii i widać, że ci atakujący znakomicie potrafią wybrać zarówno sektor, jak i czas, jak i region, zrobić atak pod konkretne osoby. I teraz, żebyście Państwo nie myśleli, no dobrze, to oni będą atakowali tylko te naj, największe firmy, moja chata z kraja, ja mam tutaj święty spokój. To jest nieprawda, ponieważ my jesteśmy w tej chwili w tym cyfrowym świecie bardzo mocno połączeni. Jednym z typowych ataków jest atak na łańcuch dostaw. A zatem to może być kancelaria, z której korzysta duży podmiot, to może być, nie wiem, firma marketingowa, z której korzysta, to może być dowolny dostawca tylko po to, żeby móc wejść do środka, żeby móc sprawdzić, co się dzieje. I o tym musimy cały czas pamiętać, że tak naprawdę to nie chodzi o to, że tutaj pojawił się przepis i o rany, rany będziemy musieli składać jakieś wyjaśnienia w określonym czasie i będziemy musieli pewne rzeczy wypełniać, tworzyć dokumentację i tak dalej. To chodzi również o to, że jesteśmy rzeczywiście w obszarze ataku. Rzeczywiście możemy, jesteśmy celem ataków tych ludzi, którzy albo chcą naszych pieniędzy, albo chcą poprzez nas, albo bezpośrednio w nas uderzyć. Także wracamy już teraz, zawężamy to do tych, do tych naszych rozmów, do tego, co się dzieje, jeśli chodzi o wymagania natury formalnej. Wszystko, co Państwu powiedziałem, pokazało również, dało takie świadectwo również rządzącym, że dotychczasowy sposób zarządzania cyberbezpieczeństwem na skalę kraju czy za skalę Europy jest już nieefektywny, ponieważ pozostawienie samych sobie e, przedsiębiorstw, czy organizacji, czy ministerstw, czy jednostek samorządu terytorialnego to jest zbyt mało. Złożoność tych, tych zagrożeń, złożoność tych ataków jest tak duża, że pewne rzeczy trzeba po prostu zacząć wymagać i wymagać w sposób dość ujednolicony, żeby mieć świadomość tego, coś, co się dzieje. Plus oczywiście mieć możliwość reakcji. Tu znowu dochodzimy do takiego typowego, do typowego koła, które mówi, że najpierw musimy zabezpieczać, potem musimy reagować, potem i tak dalej, i tak dalej. Więc również ci, którzy zajmują się cyberbezpieczeństwem na skalę krajową czy europejską, no, Stwierdzili, że właśnie to, co powiedział generał Molenda, dwa lata temu może jeszcze to było skuteczne, dzisiaj już to będzie nieskuteczne. I stąd z jednej strony ogromna ilość obowiązków, które zaczynają na nas spływać. Tu wszyscy wiemy, że od dwa tysiące osiemnastego roku mamy RODO, mamy ochronę danych osobowych, ale w tej chwili jeszcze do tego będą wchodziły, będzie wchodziła transpozycja do polskiego prawa takich aktów związanych z cyberbezpieczeństwem jak dyrektywa N I S dwa, jak DORA dla sektora finansowego, jak dyrektywa C E R dla infrastruktury krytycznej i wiele, wiele jeszcze innych, czasem drobniejszych, czasem mniejszych, bo to się będzie pojawiało, tak jak RODO jest dla danych osobowych, Data Act jest dla danych nieosobowych, to też jest wszystko związane z e, ochroną. E, tu nawet taka bardzo się w tej chwili ciekawa dyskusja zaczęła kształtować, czy no mamy regulatora, mamy Urząd Ochrony Danych Osobowych. Czy w przyszłości nie powinien to być Urząd Ochrony Danych? Czyli znowu jakby poszerzenie tego zakresu. No i zobaczcie Państwo, że to ma naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele wymiarów. Dla nas wszystkich będzie oczywiście no, spływał ta konieczność przystosowania się do, do tych nowych przepisów, ich wdrożenia. Część z tego będzie łatwa. Początek zawsze będzie trudny. Tu możemy sobie właśnie wrócić do tego, jak wyglądały początki RODO i ten pierwszy rok, kiedy wszyscy tworzyli te obowiązki informacyjne, przygotowywali się, w, mieli ci nawet ci, co wcześniej mieli ABIego, teraz już mieli JODę, ale no, zobaczcie Państwo, że to był, że to był pewien wysiłek, teraz tych aktów prawnych jest więcej.
To, co Michał mówisz, tak? Mam, sam wielokrotnie powtarzasz o tsunami legislacyjnym, tak?
Tak.
E, I to jest tak naprawdę, wydaje się, trochę problem, bo zaczynają te kompetencje technologiczne coraz częściej przenikać się z kompetencjami prawnymi. Bo to już nie jest tylko samo czytanie przepisów, ale też e, to, co powiedziałeś, pokazanie tego, że to musi działać, to musi być spięte w jedną całość, jeśli chodzi o kwestię dotyczącą i prawa, i technologii. I ty jak na to się zapatrujesz?
To wiecie Państwo, to tu jest, tutaj to jest bardzo, to jest, w zasadzie ja już nie mam nic do dodania, bo powiedziałeś wszystko, ale zwróćcie uwagę na to, że ja bym powiedział tak, nigdzie się nie uda wdrożenie systemu informatycznego, jeżeli prawnicy nie będą rozmawiali z tym biznesem, z tym właścicielem procesu, który podlega informatyzacji i nie będą rozmawiali z informatykami. Ja mam pełną świadomość, że słowo administrator dla informatyka może oznaczać co innego niż to oznacza dla Jody i słowo procesor dla Jody też oznacza co innego niż dla informatyka, ale te dwa plemiona rozmawiające różnymi językami muszą ze sobą siedzieć i pracować w jednym pokoju. To, o czym mówiłeś, Mateusz, to ma związek z tym, że potrzebny jest ten facylitator, ten moderator tej, tej dyskusji, po to, żeby, żeby pewne rzeczy mogły być mogły być uzgodnione.
Mhm.
Dlaczego tak się dzieje? Znakomita większość aktów prawnych, o których, o których tutaj mówiliśmy, ona bazuje na ocenie ryzyka. Czyli nie ma napisane, że jak wprowadzisz hasło, które będzie miało dwanaście znaków, w tym dwie duże litery i tam znak diakrytyczny i co tydzień będziesz je zmieniać, to jest dobrze, a jak czegoś nie będzie, to jest niedobrze. Nie. Przepis prawa mówi, należy dokonać analizy ryzyka i wprowadzić adekwatną ochronę. Co, co jest bardzo dobre, bo jest inna rzecz dla systemu A, inna rzecz dla systemu B, inna rzecz dla małej, średniego przedsiębiorstwa, inna rzecz dla ogromnego, dla ogromnej rzeczy. Ale to oznacza, że nie mamy jednej takiej recepty. No i teraz jedno z pytań, które, które się pojawia tutaj jest, czy pewne rzeczy możemy załatwić stroną techniczną tam, gdzie są, gdzie są ryzyka, na które wskazali prawnicy. Proszę sobie to wyobrazić, taką rzecz. Przychodzą prawnicy i mówią, tutaj jest jakieś ryzyko. A informatycy mówią, dobra, to wprowadzimy w takim razie wieloskładnikowe uwierzytelnienie, wobec czego wprowadzimy taki, a nie inny sposób szyfrowania, to wprowadzimy taki, a nie inny sposób tworzenia kopii zapasowych, żeby zapewnić ciągłość, ciągłość biznesową, to dodamy, ponieważ mamy tutaj taki, a nie inny rodzaj danych osobowych, dodamy jeszcze dodatkowy, dodatkowy element związany na przykład z pseudonimizacją. No i dopiero wspólnie ten zespół może ocenić, dobra, tośmy na tyle to ryzyko zmitygowali, że możemy to, możemy to zastosować. No i teraz proszę zobaczyć, tego nie zrobią sami prawnicy, bo sami prawnicy będą patrzyli wyłącznie na zapis litery prawa, nie zrobią sami technicy. RODO ma około siedemdziesiąt stron, akt o sztucznej inteligencji będzie miał ponad czterysta, plus wszystkie inne, o których mówiliśmy tutaj przed sekundą. Widzicie te działy I T, które siedzą i analizują, to ja ich nie widzę. I to jest ten, to jest to miejsce, gdzie się właśnie będą pojawiały takie zespoły eksperckie, firmy eksperckie. I oczywiście można powiedzieć, że wielkie firmy konsultingowe robią to od zawsze, ale wielkie firmy konsultingowe są, są, pracują na rynku wielkich odbiorców, którzy mogą sobie pozwolić na wielkie projekty. Natomiast te wszystkie, te wszystkie akty prawne będą obowiązywały i dużych, i małych, i średnich, i z branży X, i z branży Y. W związku z czym będzie, będzie zapotrzebowanie właśnie na takie mieszane zespoły, które będą mogły wspólnie z klientem, bo ostateczna decyzja należy do tego, kto tego systemu będzie używał, uzgodnić, jak mają wyglądać, jak mają wyglądać te, te rozwiązania. Plus pamiętajcie Państwo o jednym.
To nie jest wykute w spiżu, raz na zawsze dane. Zarówno, proszę pamiętać o tym, że dzieje się, dzieją się, nie tylko jest kwestia tego, co jest zapisane w samych aktach prawnych, ale również później praktyka i praktyka orzecznictwa. I to mówię ja, inżynier, który generalnie z prawnikami dużo pracuje, ale musiałem taką również wiedzę sobie gdzieś przyswoić i zrozumieć to, że to nie tylko jest kwestia tego, co jest w samej literze, że ja to odczytam, a po drugiej stronie jest jeszcze również to, co się wydarzyło, jak regulator zareagował na jedną rzecz, jak regulator przygotował się do drugiej rzeczy, jaki był wyrok, jaka była decyzja regulatora w takiej, w takiej, a nie innej sprawie, bo regulatorzy z jednej strony oczywiście patrzą się na to, żeby wypełniać te wszystkie wymagania, od tego są. Taka ich rola. A z drugiej strony również patrzą, że jeżeli coś poszło za daleko, bo to było pew- przecież pewne założenie, że tego, takie rozwiązanie będzie konieczne, no to wówczas patrzą, no dobra, to jest zrobione, ale tak naprawdę to nie ma wpływu na to, na to, od czego dzisiaj zacząłem rozmowę z Państwem, to znaczy, że to tak naprawdę nie chodzi o to, żeby mieć tam te zgodne tam papiery, wszystko, żeby było zgodne. Chodzi o to, żeby nasza firma była bezpieczna, żeby była zabezpieczona przed atakami. To jest najważniejsze. Regulatorzy to wiedzą, to nie jest, to nie jest jakaś magia. Także tak, Mateusz, masz rację, że to ten rodzaj rynku i ten rodzaj osób będzie szalenie ważny. Przyznaję się w tej chwili, jakby ja się przedstawiałem jakoś na początku tego naszego spotkania, w tej chwili jak się zastanawiam, jaka jest moja rola, to ja właśnie jestem taką osobą, która najczęściej występuje w takiej roli.
Właśnie chciałem do tego nawiązać, że wielokrotnie na, na konferencjach mówisz, że ty jesteś tłumaczem, tak? Jesteś tłumaczem tego świata pomiędzy, tak?
Tak.
Że jak przychodzisz do inżynierów, to tłumaczysz e, to, co prawne, a jak przychodzisz do prawników, to tłumaczysz to, co jest inżynierskie. I jesteś takim konektorem tak
Tak.
Oficer łącznikowy.
naprawdę.
Jestem oficerem, o, ojejku, jakie to jest piękne określenie.
Takiego oficer łącznikowi, tak.
Zwróć uwagę, bo to też w tym tutaj akurat można przywołać, że od wielu, wielu lat jest taka dyskusja, kim z zawodu, czy wykształcenia, czy z praktyki powinien być inspektor ochrony danych.
Tak.
I e, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Są tacy, którzy mówią, nie no dobrze, to, to jest, tam jest strasznie dużo wiedzy informatycznej, to dobrze, żeby to był człowiek z I T. A drudzy mówią, no nie, bo to trzeba śledzić, jak się zmienia prawo, jak się zmieniają rekomendacje, to dobrze, żeby był prawnikiem.
Mhm.
I nie ma na to dobrej, proszę Państwa, odpowiedzi. I jak się przyjrzeć temu całemu środowisku jodów, to są bardzo różni ludzie, którzy przyszli z bardzo różnych kierunków, ale tak naprawdę to jest dobre, ponieważ gdzieś liczy się właśnie to takie praktyczne podejście. Joda powinien być praktyczny, nie powinien być dogmatyczny, nie powinien, nie powinien być tak To jest trochę tak, jak czasami w biznesie się mówi, że jak zapraszam prawnika, to ja, to ja się pytam, powiedz mi, jak ja mam to zrobić, żeby, żebym mógł to zrobić, bo to, że ja nie mogę zrobić, to ja wiedziałem, zanim ty tutaj przyszedł.
To tak.
Więc to, to jest właśnie też to, ta, ta, ten element.
Ale ta nić porozumienia, Michał, jeszcze, tak? Ta nić porozumienia, żeby umieć przekonać, bo zazwyczaj yy, niejednokrotnie się pojawia pytanie, dobra, przyjdą prawnicy z jednego problemu, będę miał ich piętnaście.
No,
Czasami tak dział I T na to patrzy, tak? A to, co powiedziałeś, dzisiaj coraz częściej jest budowanie oparte na ryzyku, tak? Że to ty, administratorze, czy ty podmiocie oceń, oszacuj i to, co, na, na co zwróciłeś uwagę, to nie jest tak, że zrobimy to raz.
mhm.
Musimy cały czas to monitorować. I to, to jest najważniejszy problem chyba teraz też.
No i tu, i tutaj ja bym zrobił taki bardzo zręczny bridge do tego, że zmienia się również, tutaj Państwo wybaczą, ale teraz będę sporo mówił o Microsoftie. Ale jesteśmy w Microsoftie, a ja jestem z Microsoftu, więc jest mi najłatwiej o, o tym mówić. Zmienia się rola dostawcy i zmienia się rola również techniki. I teraz można powiedzieć, że to, co się dzieje po stronie chmurowej, kiedy chmura, kiedy chmura dekadę temu ponad pojawiła się na rynku jako pewien sposób przetwarzania danych, to tak naprawdę to, co było najważniejsze, to była kwestia kosztów.
Mhm.
Tak naprawdę rozmawialiśmy o tym, żeby przenieść koszty, które byłyby w inwestycjach, bo trzeba kupić hardware, bo trzeba wybudować serwerownię, bo trzeba i tak dalej, żeby przenieść to w koszty operacyjne. Czyli zamiana capexu na OPEX, tu możemy sobie dynamicznie sterować tym, co jest nam potrzebne, ile... To była to dyskusja lat temu dwanaście czternaście. Później doszły elementy, które są związane właśnie z wymaganiami formalnymi, jak to wygląda, w jakich, w jakich branżach. W tej chwili doszły elementy związane z cyberbezpieczeństwem i mogę z absolutną pewnością Państwu powiedzieć, że dane, które macie w chmurze, są dużo bezpieczniejsze niż dane, które, które trzymacie u siebie. Dlaczego, ta, dlaczego tak mówię? Bo mogę to powiedzieć na podstawie tego, jak wyglądają inwestycje Microsoftu w, te, w ten, tę część naszej działalności chmurowej. Oprócz tego, że to jest wasza pierwsza linia oporu. Ja nie mówię, żeby wyrzucić cały swój dział bezpieczeństwa i absolutnie nie mieć niczego, wszystko mieć w chmurze, ale wykorzystać właśnie, to jest ta zmiana organizacyjna, o której cały czas tutaj rozmawiamy, wykorzystać to, te inwestycje, które zrobił na przykład Microsoft. Jeżeli popatrzycie na to, my mamy osiem tysięcy osób, które pracują wyłącznie w obszarze cyberbezpieczeństwa. W czasie, kiedy my tutaj rozmawiamy, najprawdopodobniej, nie wiem ile to minut minęło, ale my analizujemy, uwaga, sześćdziesiąt pięć tysięcy miliardów sygnałów w sieci dziennie.
Więc my sobie tutaj siedzimy, a w tle idzie te...
Mhm.
Oczywiście tego nie robią ludzie, to robią narzędzia, to robi sztuczna inteligencja. Każda anomalia, która się gdzieś pojawi, będzie wykryta. My bardzo często mamy takie sytuacje, że potrafimy wskazać klientowi w ogóle nie dotykając się do jego infrastruktury, powiedzieć, słuchaj, tam się dzieją rzeczy złe. Tam się, albo kogoś masz w środku, albo widzimy pewne dane, które wypływają w zupełnie niekontrolowany sposób, pojawiają się jakieś transmisje, które są regularnie i idą w, w różne, w różne miejsca. To są, to są całe ogromne zespoły i całe ogromne wydatki, które idą w stronę, w stronę cyberbezpieczeństwa. I teraz pomyślcie Państwo, jeżeli korzystacie z chmury Microsoftu, te wszystkie elementy grają również dla Was. Bo my tego nie robimy dla swojej infrastruktury, my to robimy dla waszej infrastruktury. I to jest ten trzeci element, który się pojawia w tej chwili w chmurze. I można było sobie jeszcze rozmawiać znowu trzy lata temu, pięć lat temu, że ach, to my sobie tutaj zrobimy swoje własne, swoje własne centrum, będziemy mieli S O C, będziemy mieli swoich, no, swoich ludzi. Naprawdę żeśmy ściągnęli z rynku najlepszych ludzi. To już się nie dzieje, ponieważ jeżeli rozmawiamy właśnie choćby o tych atakach sponsorowanych przez państwa, to pamiętajcie Państwo o tym, że to są ataki, które są przygotowywane przez długie miesiące, przez bardzo długo, przez bardzo wielu ludzi. Koszty przygotowania tego ataku nie grają roli. Doskonałym przykładem było tak zwane Solorigate, czyli Rosjanie weszli do producenta oprogramowania służącego cyberbezpieczeństwu i teraz państwo korzystali z tego, to jedno z najlepszych oprogramowań, jakie było dostępne, i ściągaliście update, ściągaliście go z właściwego serwera, właściwie podpisane, wszystko było tak jak trzeba. Z ciastkiem niespodzianką w środku. Także no, musicie pamiętać o tym, o tym trzecim elemencie. Czwarty element rozmawialiśmy przed chwilą. Ponieważ jeżeli Microsoft chce, Microsoft, inni dostawcy chcą być na tym mocno już regulowanym rynku informatycznym, to my musimy wypełniać te warunki. Co więcej, dla takich firm jak nasza są jeszcze do, dodatkowy, no nie chcę powiedzieć tor przeszkód, ale są ekstra wymagania postawione. Państwo, którzy pracujecie w sektorze finansowym, to słowo DORA jest wam doskonale znane. DORA przewiduje między innymi to, że grupa europejskich urzędów nadzoru wskaże firmy, które mają szczególne znaczenie dla systemu finansowego w Europie i te firmy będą przechodziły dodatkowe sprawdzenie, jak wygląda ich przygotowanie do wypełniania warunków, które są związane z cyberbezpieczeństwem, a które opisuje właśnie ten, ten akt unijny, wdrażany, o, znaczy egzekwowalny od siedemnastego stycznia przyszłego roku. Więc to naprawdę nie jest aż tak daleko. Także Podsumowując to, i znowu trochę wyszedł blok reklamowy, no ale jakże mogło być inaczej, jeżeli patrzycie się na to, w jaki sposób rozwiązywać jakby swoją, swoją, swoją przyszłość, swoje rzeczy, to nie tylko jest to technologia, nie tylko jest to kwestia pewnej inżynierii finansowej, właśnie koszty inwestycyjne czy koszty operacyjne, ale to jest również kwestia tego absolutnie do kości traktowanego cyberbezpieczeństwa i zgodności z przepisami, które, które, które tutaj mogą być. Po cichu powiem, że to z tą technologią to cały czas też jest. Proszę zobaczyć, czym żyjemy przez ostatni rok. Żyjemy tym, co, co się, co się pojawiło w sztucznej inteligencji. To jeżeli Państwu powiem, że po to, żeby wytworzyć wówczas Chat G P T trzy i pół, było połączonych dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy urządzeń, komputerów G P U, które musiały służyć temu, żeby to, żeby ten, ten, tą generatywny, ten model, ten model wielkojęzykowy przygotować, to proszę pomyśleć o tym, że to nie jest tak, że my ze szwagrem żeśmy siedli i zrobili taki, taką rzecz na dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy takich.
Moc obliczeniową.
To jest, są lata doświadczeń budowania coraz większych, coraz większych, coraz większych e, e, infrastruktury, która by mogła takie rzeczy wykorzystać. A proszę pamiętać, że do nauczenia G P T cztery było już bodajże pięć tysięcy razy większy korpus. A jeżeli Państwo śledzicie to, co jest w technologii, widzieliście na przykład ostatnie, ostatnie ogłoszenia ze strony Nvidii, która powiedziała, że ich najnowsze kości będą ileś tam razy, już nie pamiętam, ale wielokrotnie razy większe niż to, co było w ogóle do tej pory dostępne na rynku, petaflopsy, które będą, które będą robione. Kto to będzie miał? To będą miały przede wszystkim, nie, bo to nie pójdzie na ten taki rynek, w którymś momencie pójdzie, ale w pierwszym momencie będziecie Państwo mieli tą możliwość wykorzystania właśnie w takich serwerowniach w chmurze, takich właśnie jak jest Azure Microsoftu. Także zobaczcie Państwo, że tych elementów składa się bardzo wiele, no i teraz to wszystko razem gdzieś nakłada się po prostu na tę rzeczywistość, którą my mamy i w, naszy, w naszym małym przedsiębiorstwie czy w naszym małym urzędzie nagle pojawiają się technologie, o których do tej pory nawet nie mogliśmy myśleć, które właśnie są związane czy, w, czy z takimi elementami copilota. Zwróćcie uwagę na nazwę. To nie jest autopilot, to jest copilot. Człowiek siedzi za sterami, tylko jest bardzo mocno wspierany tym, e, tymi technologiami. Tak się to będzie zmieniało. Te wszystkie rzeczy będą się działy przede wszystkim w chmurze, do której Państwa zachęcam.
Czyli podsumowując, tak naprawdę można byłoby nawiązać do wyroku sądu, który dzisiaj był cytowany podczas konferencji, że Microsoft Corporation renomowaną firmą jest.
Tak, to tutaj, to tutaj <laughs> to Wiecie co?
Sam miałeś na slajdzie, Michał, który przytaczasz wielokrotnie.
Miałem na, miałem, miałem na slajd. Przy okazji takich rzeczy ja zazwyczaj mówię, że musiałem mówić prawdę, bo przed sądem trzeba <laughs> mówić prawdę. Natomiast rzeczywiście zwróćcie uwagę, tutaj nawet jeszcze takie dwa elementy, które was za, powinny Państwa zachęcić do tego, do, o czym wspominałem. Po pierwsze, my zawsze będziemy w świetle reflektorów. To znaczy, jeżeli gdzieś będzie ktoś coś sprawdzał, to najprędzej przyjdzie właśnie do nas i będzie, i będzie sprawdzał, jak te rzeczy się dzieją. To również powoduje, że my zmieniamy się. My tutaj rozmawiamy o RODO. RODO ma w tej chwili sześć lat za sobą już takiej pełnej egzekwowalności, a osiem lat już samej historii, bo przecież było opublikowane w dwa tysiące szesnastym. To nie jest tak, że na przykład nasze umowy były, są takie same, jak były te kilka lat temu. To nie jest sytuacja taka, że myśmy nie zmienili wewnątrz technologii, która by pewne rzeczy mogła, mogła tutaj robić. Natomiast rzeczywiście to ewoluuje, bo ewoluują zagrożenia, bo ewoluują wymagania, bo ewoluuje sposób, w jaki regulatorzy patrzą się na, na pewne sprawy. No i to zapraszamy. Ten świat jest cały czas strasznie fascynujący, ponieważ no, choćby właśnie ta historia ze sztuczną inteligencją w ciągu ostatnich parunastu miesięcy, kiedy nic się nie działo, nic się nie działo, dziesięć lat to wszystko gdzieś było za rogiem schowane, nikt nie wiedział, że takie rzeczy się dzieją, aż tu nagle e, chyba najszybciej rosnący, rosnąca technologia, użycie tej technologii.
Teraz chyba tak.
Tylko proszę Państwa, to nie o to chodzi, żeby tam te wszystkie strachy, że zabiorą nam pracę, będą robili. Ta praca nam się zmieni. To tego nie mam cienia wątpliwości, musimy się do tego dostosować. Ale to jest trochę na zasadzie takiej, że jeżeli mamy dwóch ludzi, jeden umie czytać i pisać, a drugi nie umie czytać i pisać, to pewne, pewne czynności mogę powierzyć tylko temu pierwszemu. I trochę tak będzie również ze sztuczną inteligencją, więc również zachęcam do tego, żebyście Państwo spróbowali na czymś drobnym, na czymś niewielkim, a potem, a potem znaleźli sobie, i to jest naprawdę fascynująca przygoda, znaleźli sobie to, do czego moglibyście zastosować te różne, przeróżne narzędzia sztucznej inteligencji.
Bardzo dziękuję.
No ja również bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Z nami był Michał Jaworski, członek zarządu Microsoft.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.